14 pięter i 62 metry liczy oddany do użytku w 1934 roku gmach przy ulicy Żwirki i Wigury w Katowicach. Śląski Drapacz Chmur był wówczas jednym z najwyższych budynków w Europie, a jego powstanie miało polityczne znaczenie. 20 marca 1921 roku na Górnym Śląsku odbył się plebiscyt, w którym uprawnieni do głosowania mieszkańcy regionu mieli opowiedzieć się za przyłączeniem ich ziem do Polski lub do Niemiec. W wyniku plebiscytu Śląsk został podzielony na dwie części, które w kolejnych latach, ze względów politycznych i propagandowych, rywalizowały ze sobą także pod względem inwestycji budowlanych. W latach 30. tak samo jak dziś panowało przekonanie, że jednym z najbardziej wyrazistych symboli potęgi i siły są wieżowce, efektowne i widoczne z daleka. Choć wtedy znacznie niższe niż dziś, robiły wrażenie, bo konstrukcje pozwalające budować wysoko były w architekturze nowością. Nic więc dziwnego, że władze Katowic zdecydowały się na budowę drapacza chmur. Prace finansował Sejm Śląski. Zlokalizowano go w południowej części Śródmieścia, okolicy zapełniającej się luksusowymi, a zarazem supernowoczesnymi jak na nowe czasy modernistycznymi kamienicami. Od początku było wiadomo, że wysoki budynek musi nie tylko górować nad okolicą, ale i reprezentować to, co w architekturze najbardziej innowacyjne. Projekt gmachu opracował Tadeusz Kozłowski, niemniej istotną rolę w pracach nad wizją drapacza chmur pełni jego konstruktor, Stefan Bryła, jeden z najwybitniejszych inżynierów tamtego czasu. Duet Kozłowski-Bryła dla Katowic stworzyli gmach elegancki w swojej modernistycznej surowości. Skomponowany z dwóch prostopadłościanów, ma gładkie, kamienne elewacje i bardzo oszczędnie stonowany detal. Znacznie więcej uwagi projektanci poświęcili doborowi materiałów wykończeniowych, zróżnicowaniu rodzajów kolorów i faktur kamienia, kształtom schodów, balustrad, a także lamp. Gmach był bardzo stylowy, posiadał hol, dwie windy i zsypy. W wyższej części katowickiego drapacza chmur znajdowały się mieszkania. Na owe czasy luksusowe, wyposażone w łazienki, centralne ogrzewanie, ciepłą wodę.
Budynek posiadał nawet własną centralę telefoniczną. Lokale w nim miały zróżnicowany metraż. Od niewielkich kawalerek po ponad 100-metrowe apartamenty ze służbówkami. Te największe zajmowali najwyżsi urzędnicy skarbowi, bo niższe skrzydło przeznaczono na biura Śląskiej Izby Skarbowej. Na poziomie czwartego piętra umieszczony został łącznik, dzięki któremu zamieszkujący wieżę urzędnicy dostawali się do pracy. Popołudniami mogli zaś odpoczywać na tarasie na dachu, z którego roztaczał się wspaniały widok na miasto. W czasie II wojny światowej taras służył jako punkt obserwacyjny obrony przeciwlotniczej. Budowa katowickiego drapacza chmur rozpoczęła się w 1930 roku. Zakończyła się 4 lata później. Gmach był najwyższym budynkiem w Polsce, jednak tylko przez rok. Niedługo później oddano bowiem do użytku warszawski Prudential, który śląską wieżę przewyższył o 6 metrów. Śląski wieżowiec zaliczany jest do nurtu funkcjonalizmu, a więc tego odłamu modernizmu, w którym prostota formy, surowość bryły i zminimalizowanie detali czy ozdób miały na celu wydobycie na pierwszy plan funkcji gmachu. Trzeba podkreślić, że projektanci śląskiego niebotyka opracowali gmach na owe czasy naprawdę wyjątkowy. Tadeusz Kozłowski niewątpliwie znał wieżowce budowane od końca XIX wieku w USA. Pierwsze amerykańskie drapacze chmur także miały kamienne elewacje i jak na współczesne standardy dość przysadziste proporcje. Były jednak wielkim krokiem naprzód w budowaniu wysoko. Stefan Bryła, konstruktor światowej klasy, umiał zaś opracować stalowy szkielet, który udźwignął tę efektowną bryłę, nadając jej nowoczesny charakter. Do budowy katowickiego wysokościowca zużyto podobno 1000 ton stali. Dzięki tej inwestycji uchroniono od bankructwa dwie śląskie huty, które zmagały się ze skutkami światowego kryzysu ekonomicznego. Jeszcze w 1931 roku powstał film poświęcony katowickiemu drapaczowi chmur pod tytułem Budownictwo żelazno-szkieletowe, jego zasady i zastosowanie. Uroczystą premierę w katowickim kinie Rialto uświetnił swoją obecnością śląski wojewoda Michał Grażyński. Film pokazywany był później w wielu miejscach w Polsce. Gmach był więc znany i promował ideę budowania wysoko. W niemieckiej części Śląska nie powstał podobny obiekt. Katowicka wieża, choć przewyższona przez warszawską, przez wiele lat jeszcze górowała nad Śląskiem. A więc udajemy się do środka. Jest tutaj, jak słyszycie, potworne echo. Pierwsze drzwi już pokonane, teraz musimy pokonać jeszcze drugie.
No i chyba jesteśmy. Tutaj macie na samym wstępie widoczne skrzynki pocztowe. Patrzcie, w jakim one jeszcze są stylu tutaj wykonane. Widać, że mają już swoje lata z pewnością. Tutaj macie tablicę informacyjną z różnymi ogłoszeniami. Kamery również się tutaj znajdują. Tutaj widzicie bynajmniej dwie. No i co? Tutaj mamy klatkę schodową. Tutaj mamy dwie windy. I myślę, że do góry sobie pojedziemy windą. Albo na odwrót. Do góry sobie pójdziemy może schodami. Co tam, ja jestem szalony. Także nie zaszkodzi mi pokonać <laughs> tyle pięter schodami. A w dół zjedziemy sobie dla odmiany windą i pokażę Wam tam również, jak te windy się od środka prezentują. Jak na razie mamy pierwsze piętro. Czwarte. No widoki z góry wydaje mi się, że będą niezłe. No to już się zaczynają całkiem ładne widoki z tego, co widzicie. A jesteśmy dopiero przed siódmym piętrem. Coraz piękniej, coraz piękniej. Tak szczerze Wam powiem, stojąc przed tym budynkiem od strony ulicy, nie wydawał się on taki wysoki, jak to wygląda teraz, patrząc przez te okna tutaj, bo no jest naprawdę wysoko. A jesteśmy teraz na 10. piętrze. Zaraz będziemy na samej górze.
11. I 12. Jacie, ale będą piękne widoki z samej góry. No i tutaj mamy ostatnie 14. piętro. Tu już nigdzie dalej nie przejdziemy. Więc tak to się prezentuje. A więc jak pewnie zauważyliście, jestem na samej górze. Nie wiem, jak mnie teraz widać, bo pewnie mnie światło przyświeca, ale jestem na samej górze. No i cóż, teraz czas, żeby zaprezentować Wam te wszystkie piękne widoki z tego ostatniego piętra. Więc tak jak widać, mamy tutaj widoczną panoramę całego miasta tak naprawdę. Tak pokrótce postaram się Wam poopowiadać, co tutaj można dostrzec z tej wysokości. Tam, jeśli będziecie to widzieli, nie wiem, jak Wam to tak palcem dokładnie pokazać, ale tak jak jest ten niebieski dźwig, to jakby za tym dźwigiem jest opuszczona lokomotywownia i jeśli są tutaj widzowie urbexów na naszym kanale, to kiedyś byliśmy tam właśnie na urbexie, ale akurat nie nagrywaliśmy tego z kamery, tylko było takie krótkie nagranie z drona. Było to miejsce tak naprawdę mojego dzieciństwa, tam gdzie zaczynałem właśnie historię z Urban Exploringiem. No i tam sobie właśnie zaczynałem swoją historię z urbexem. Dobra, to przechodząc dalej. Tutaj ten, postaram się pokazać palcem, ten budynek. Albo nie, tamten, tak, tamten budynek. To jest ogólnie więzienie, bądź zakład karny. No ale tutaj się nie będę jakoś mega rozwijał na ten temat. Tam ogromne wieżowce, które widzicie, to jest oczywiście inwestycja, którą również nagrywaliśmy, Global Office Park. Tam po lewej stronie od tych budynków, które przed chwilą omawiałem, te budynki, które teraz próbuję wskazać palcem, białe budynki, to jest też inwestycja, którą nagrywaliśmy. Inwestycja również już dawno ukończona.
Inwestycja face to face, a na lewo od niej biurowiec Kraft. Tam gdzieś mamy, nie wiem, czy to palcem teraz dobrze pokazuję, bo mam mały podgląd na ekranie. Tam mamy biurowce tiramisu. Tam również widać ten taki choćby biały dach, co widzicie, to jest centrum przesiadkowe na ulicy Sądowej. No i tam w oddali również całe osiedle Tysiąclecia widzimy oraz Stadion Śląski. No jest tutaj do omawiania naprawdę sporo. Tam jeszcze widać również naszą kolejną z inwestycji, Atal Olimpijską. No jest tu naprawdę sporo do omawiania. Dużo czasu by mi zajęło, gdybym chciał wam tutaj wszystko przedstawić. No ale tak no, wracając do wysokości, no to jest całkiem sporo. Widzicie tutaj przestrzeni pode mną. No tak spojrzeć w dół, no robi to wrażenie. Więc tak jak widzieliście na materiale tutaj przed chwilą, widoki tutaj no, zapierają dech w piersiach, nie ma co ukrywać na pewno. Widać tutaj tak naprawdę panoramę całego miasta i kilku miast również sąsiednich. Jestem ciekawy, jakby tutaj wyglądało w nocy, bo w nocy robiłoby to, przypuszczam, jeszcze większe wrażenie. Ale mimo tego jestem zadowolony, że udało mi się tutaj przybyć, bo miejsce to odgrywa również właśnie jakby znaczącą rolę właśnie w historii budownictwa, więc no, wypadało w końcu odwiedzić to miejsce i ten materiał dla Was nagrać. Kończę sobie tutaj jeszcze robić kilka ostatnich szybkich fotek i będziemy teraz zjeżdżać windą na dół. Dobra, także teraz kierujemy się w kierunku windy, a to nie tutaj. Aha, dobra, musimy zejść w takim razie piętro niżej, bo windy tutaj nie jeżdżą na 13 piętro, z tego co widzę. No kurczę nie. Dobra, czyli musimy zejść na 12 piętro i z niego właśnie będziemy wsiadać do windy.
No windy wyglądają dosyć, może nie zabytkowo, bo bym przesadził może z tym stwierdzeniem, ale na pewno staro. Na pewno staro, to bez wątpienia. Czekam, aż przyjedzie i ruszamy. Dobra, więc ja aktualnie czekam na windę, na drugą windę, bo jedna przed chwilą mi przyjechała, ale jakiś pan również na nią czekał, więc stwierdziłem, że sobie poczekam, żeby jechać samemu i na spokojnie sobie tam w środku ponagrywać. I za chwilę będziemy mieli naszą windę. Wpadłem, żeby zmierzyć czas, jaki będziemy nią jechać na sam dół. Także zobaczymy, bo jestem ciekawy, ile nam to zajmie. Dzień dobry. Także jedziemy na piętro 0. Dobra, wystartowaliśmy. Stoper odpaliłem w tym momencie. No a winda, jak widzicie, za dużo jakaś też nie jest. I ona jest tutaj w ogóle wykończona drewnem. Kurczę, jak to wygląda. No robi to wrażenie. Nie wiem, czy kiedykolwiek jechałem taką, można powiedzieć, starą windą. Więc tak to, widzicie, wygląda tutaj. Ale jedzie w miarę gładko, nie ma jakichś drgań ani innych tego typu rzeczy. Więc windy akurat zadbane. Bezpieczeństwo jest tutaj, myślę, zachowane. No zresztą musi być, bo jakby inaczej. I teraz zatrzymaliśmy się. A, dobra. Mogliście widzieć, że przez chwilę się zaciąłem, bo czekałem, aż mi się drzwi otworzą, ale zapomniałem, że to są przecież stare windy i tu trzeba ręcznie je otwierać. <laughs> No dobra, także tak jak widzieliście, wysiadłem. Droga windą trwała minutę i 1 sekundę i dokładnie 38 sekund. No z tymi sekundami może tak około, ale jechaliśmy tutaj w sumie minutę. Także tak to się prezentuje. Mieliście okazję zobaczyć, jak to tutaj wygląda.
A tutaj widzę, jest jeszcze inne wyjście z budynku, ale nim nie będę wychodzić. A tutaj pewnie piwnice. Tak, tutaj piwnice. Ale nie wiem, czy one są otwarte, a nawet jeśli by były, to raczej nie będę się tam cisnąć. Nie chcę sobie robić jakichś kłopotów. Więc tak to wygląda. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. A jeśli Wam się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie, subskrypcję, jeśli chcecie, i jakiś miły komentarz, jeśli również chcecie. Do niczego oczywiście nie zmuszam. Ale myślę, że materiał ciekawy, taki trochę inny, dodatkowy. A więc to by było tyle na dzisiaj. No i co? I mam nadzieję, że widzimy się na następnych materiałach, także do zobaczenia. Siemano.